Siemaneczko, siemaneczko, godzina dziesiąta, od rana pada, a ja te, one powyłaziły, są całe mokre. Sztrysujemy je. Tam mam Budapeszta, przepraszam, Cepela do odebrania. Pana Ryśka dzwonił do mnie. Odbierzemy. Cały mokry jest to. Trochę już chodzą. Troszkę już chodzą, zaraz będzie karmienie. Zobaczymy tutaj, co tu jest zgrane. Ale jest bardzo mokro i deszczowo. Jest bardzo mokro. Co tu jest? O, jeden jest. Jeden jest malowany. Cepel jest malowany. Co tu jeszcze jest malowanego? Jest coś malowanego? Nie, nie ma. Gołębie były od rana otworzone. Muszę zamykać teraz gołębie. Kot dzisiaj się pokazał mój. Nie wiem, czy on się nie dobiera do gołębi. Te dwa. Niech se polatają. Poszły te dwa. Wlazły tutaj. Chodzą, coś mokre są, ale chodzą. O, dobiją te dwa. Dobre te dwa. Ta Budapeszka, muszę zobaczyć, która ona jest słaba. Jak ona jest czerwona, to ja wiem, która to jest. A z tych dacharzy już nie ma żadnego. O, mówiłem, że ona słaba, siadła na dach. Mhm. Ten tipler czerwony chodzi. Chodzi ten tipler czerwony. Czekajcie, idę do domu. Coś muszę przynieść z domu. Przytrzymamy, one siedziały mokre. Tamtego od razu do klatki dam. Te całe mokre, całą noc tu siedziały. Jastrząb mi chyba uderzył, bo jeden cepel jest rozwaloną ma głowę. Chodzą, zobaczcie, normalnie chodzą. A muszę zobaczyć, co to za Budapesztka jest. Tą, co Bolek przywiózł? Możliwe. A te chodzą. A tych nie ma. Nie ma, już pouciekały. Pauza. Dobra, jeszcze zdążyłem, listonosz był. O, siadła ta Budapesztka. Zaraz zobaczymy, co to jest. Muszę zobaczyć, co to jest. A to jest ta od Bolka. A, ta od Bolka. Ta czerwona jednak chodzi. A, to jest ta. Ta od Bolka. Chodź, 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 chodź.
Czekajcie, jeszcze je ruszymy. Dobra, to już wiem, która to na obrąbce. Ale nie ma lekko. Musi chodzić. Rumunek też musi chodzić. No gaz dostaną, będą chodzić. Chodzą, zobaczcie. Jak krowy. Ale chodzą. Ale nie ma już tych dosiadów. To i chodzą jakoś. Nie ma tych dosiadów, to już jakoś chodzą. Takich mocnych. Ta Budapeszka jeszcze. Rumuna zaraz zaciągnie na ten. Ale chyba jastrząb mi walnął, bo nie wiem, co się stało. Leżał tu gołąb. Zobaczcie, cepel. Musiał uderzyć jastrząb. Cały normalny. Cały normalny. Musiał uderzyć gdzieś. Widzicie? A takie jastrzębie. Dobry cepel. Lotny. Musiał uderzyć, bo rano był rozpuszczony i rozpędził się i nie uderzył. I uderzył. Tu leżał pod tym. O tutaj, o. O tutaj leżał. No gdzieś o tutaj o leżał. O tak, o, o tak leżał. Może w woliernie uderzył albo w gołębnik, nie wiadomo, jastrząb. Później go zakopię. Na co? Patrzcie, ten czerwony chodzą. Przytrzymamy je z pięć minut jeszcze. Ale tylko są mokre, to nie ma co się dziwić. Są mokre, są mokre. Nie ma co im się dziwić. Też by mi się nie chciało. Zaraz im damy karmę. Papuga chodzi? Chodzi, papuga tam wysoko. Idę po słoik. Jeszcze słoik poproszę. Wchodzimy, im damy jeść, wodę mają. Karmienie. Dziesiąta rano. Tu mam puszkę. O, jak szybko siadły, ja odeszłem. Nie, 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 nie. Wszystkie latacie. Jak wejdziecie, to i tak polecicie. Cepel też musisz lecieć. Nie ma, zmiłuj się. Ostra jazda dzisiaj. W deszcz, tak w deszcz tak latacie. Chodź, mały. No słaby cepel.
Chodzą. I ta Budapesztka już zaczęła chodzić. No coś z nich będzie, powiem wam. Coś z nich będzie. Bo chmury gadają. I są mokre. Mrzawka. Mrzawka, mrzawka. Zawsze. Jak się ładnie ten cepel złączy. Aby tylko nie siadało na dachy. Jak nie siadają na dachy, to będą chodzić. I który będzie teraz słaby, to będzie wyłapany. O, żółty jest bardzo mokry, bo był on. O, jakiś obcy pocztowy. Ale tamten daje, nie? Dobra, odniesiemy flagę. To dziesięć minut im dałem. Się nauczą. Się nauczą. Zobaczcie. Z pięćdziesiąt jest ich. Takie dobre. O, ten cepel, co wlazł do wody. Dobra, niech siadają. Żarcie teraz sypiemy. Będą wchodzić szybko. Głodne są. Te są głodne, bo były całą noc na wolierni. Rano, bo wychodziły jastrząb atakował. No nic nie zrobimy. Ktoś tam, mnie, ktoś tam mi pisał, żebym te Budapeszty puścił. Kolego, one są sprzedane, te Budapeszty. Zaliczkę mi ktoś wysłał. To on w grudniu je zabierze, bo nie ma wysyłek. Już bym dawno je puścił. Nie są głodne. Te będą szybciej głodne. Tu im tak nasypię, żeby wchodziły.
O, siadają, siadają. Nie wiem, jak usiadły, ale siadają. Nie siadły wszystkie. Chodź, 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 chodź. Będą wchodzić. Wystraszone coś są. Ale ostatnio też tak miałem, jak Bolek był. Przyjechał, to też parę sztuk chodziło. Dobra, wchodzić. Będą wchodzić, będą wchodzić. A cię mocno jeszcze nie usiadły. A tamten tam daje, nie? No to on jest za każdym razem, zobaczcie. Gdzie on jest? O tam. Nie widać go. Się marzę. Teraz będzie go widać. O jest tu, o jest, jest, jest świr. Widzieliście? To ta papuga taka daje. Tu daje, a tu bez przybliżenia. No nie ma go. Tam gdzieś bardzo wysoko. Dobra, niech wchodzą. Szkoda mi cepela. Ale co jaszcząb, to, to i tak by zabrał, to bym nie wiedział. To musiał atakować. Coś tu się stało teraz. Atak jastrzębia, ale bez mojej wi- nie widziałem tego. A gołąb leżą pod tym. Aha. Dobra, niech siadają. Ja idę karmić tamte i gonimy Budapeszt moje i, i murzynki. Zobaczcie, jak będą chodzić. Chodź, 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 chodź. Mocne te, nie? Zobaczcie. Schodzą, o. O, jeden jest od Bolka, co przyniesiony. A i ciemny tam jest mój Budapeszt. Tak. Ciemny mój Budapeszt. O, wyciągnął te dwa. Dobra, pauzujemy. Tak, tam był zgoniony Budapeszt i ciemny mój. Zobaczcie, ostatnie siadły. I nie chciały tutaj usiąść. Zaraz je spędzę. Chodź, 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 chodź. Głodny są. Buda. Te polecą tam. Tu nie ma siadania i tyle. Te zaraz będą włazić. Niech włażą. Dobra, te karmimy. Pauzujemy, pozdrawiamy. Będzie film drugi. Te świry chodzą. Mocne tu są dwa Budapeszty. Z moimi dwoma. Pozdro.